Oh,
Junior Vice President dokonuje zakupu.
brauche ich die Rechnung? Brauche ich die Rechnung?
Oczywiście wykorzysta sytuację, że nie dość, że dostanie rabat specjalny, to jeszcze dostanie cashback. Oczywiście mówimy o realnych pieniądzach.
Braucht man nicht. Offline.
System pracuje zarówno offline, jak i online. W momencie, kiedy nie ma możliwości dostępu do internetu, system to wszystko zatrzymuje u siebie i przy pierwszej lepszej okazji od razu połączy się i przekaże realne pieniądze od sprzedawcy do kupującego.
Diese auch?
Oczywiście musisz być partnerem, no ale vice prezydent nie ma z tym problemów. W końcu jest jednym z ważniejszych w tym systemie.
216 Euro. Alles zusammen. Beraber küçük poşetle.
Ich zahle mit Kredit, mit Karte. Daj mi kartę, proszę.
Çift 0 181 iki tane yaz. Kemer 4 oldu. Abi karton verir misin?
Samo Wii już pracuje. Wyliczenia już są, zakupy generalnie ogarnięte.
Sen de Savaş abi gibi oldun ha. Çift 0 500 4 oldu.
Jeszcze kupimy.
İki tane de çift 0 181 yaz.
Ich habe nur 100 Euro lira, von daher muss
Kein Problem. Wie viel haben Sie?
Lira? 200, 300, 300.
325.
Warte mal in die Kamera, sag was nach Polen. Ja.
Dzień dobry, jestem właśnie w Polsce.
Du hast gerade eben Arbeit gehabt.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Das ist 100 Euro.
Ja jestem akurat w Antalii, w naszym systemie, w sklepie, gdzie kupiłem fantastyczne rzeczy.
116,
Prezent dla żony, prezent dla siebie, prezent dla córki.
Çift 0 181 yazdım mı?
Żona country manager jest, nowy PC jest.
40% rabatu i jeszcze 5% rabat cashback w naszym systemie. Tak więc zaraz będę zbierał offline, ponieważ nie mam internetu. W związku z tym zobaczycie, że to działa offline, a jak wrócę do Polski albo do hotelu, będę miał to online, pokażę wam. Zusammen? Ja?
Ja. 200 kaç ya? 216. 216 çarpı 3.24. 699, 699, 53.
Jak widzicie, system wygenerował. Ja teraz zbieram Wisy. No, Wii zbierać. System mój generuje skaner QR. Kod QR jest potwierdzony. Mam, zebrałem. System mi zebrał, jak będę offline, będę miał możliwość na gotowo. Tak więc system działa wszędzie, na całym świecie. To jest najlepszy system na świecie. On jest globalnym systemem.
A, czyli zadowolony jesteś, tak?
Zawsze jestem zadowolony.
Prezydencie.
Moment, Projekt, das ist Euro.
Okej.